Profilaktyka czterdzieści plus. Głos zabiorą dyrektor Podlaskiego Oddziału N F Z, pan Maciej Bogdan Olesiński, pan minister Jarosław Zieliński, pani Małgorzata Krętowska, przedstawicielka Stowarzyszenia Eurydyki, specjalista medycyny rodzinnej, pan doktor Szymon Bielonko. Panie dyrektorze, proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w imieniu Podlaskiego Oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia. Spotykamy się już po raz kolejny, tym razem w Supraślu, na festynie prozdrowotnym Podlaskiego Oddziału Wojewódzkiego N F Z. Festyn ten związany jest z realizacją sztandarowego przedsięwzięcia w ramach Polskiego Ładu, to znaczy programu Profilaktyka czterdzieści plus. Festyn ten organizujemy, by wszystkim mieszkańcom i Supraśla, i Białegostoku, i całego Podlasia, a także turystom przyjezdnym po raz kolejny z jednej strony uzmysłowić, jak ważne jest nasze zdrowie i profilaktyka, z drugiej strony przekazać szczegóły programu Profilaktyka czterdzieści plus, który poczynając od lata tego roku ma za zadanie spowodować, że mieszkańcy naszego kraju w większym stopniu z jednej strony będą się badali, z drugiej strony też, że jakąś refleksją, refleksją po zakończeniu pandemii obejmą swój stan zdrowia i również swoich najbliższych. W ramach naszego festynu Podlaski Oddział Wojewódzki N F Z przygotował bardzo, wydaje mi się, atrakcyjne atrakcje prozdrowotne wszystkim zainteresowanym, dlatego że, tak jak Państwo już pewnie zauważyliście, każdy chętny może dzisiaj wykonać po pierwsze zestaw podstawowych badań, takich jak ciśnienie krwi, czy wskaźnik B M I, czy też poziom cukru. Do dyspozycji są lekarze specjaliści, u których w ciągu kilku godzin można na spokojnie i bezpłatnie skonsultować swoje sprawy zdrowotne. Też jest możliwość czy to poćwiczenia z trenerką personalną, czy też uzyskania konsultacji odnośnie nawyków żywieniowych u pani psychodietetyk. Oprócz tego, i oczywiście bez tego nie mogło się obejść, Każdy, kto tutaj w Supraślu się dzisiaj pojawi, ma, można powiedzieć, oczywiście możliwość zaszczepienia się. Jako Podlaski Oddział Wojewódzki N F Z zupełnie samodzielnie i z własnej inicjatywy zorganizowaliśmy punkt szczepień, gdzie w ciągu kilku minut naprawdę można załatwić wszystkie formalności, być zaszczepionym, wcześniej zakwalifikowanym, a do tego jeszcze te szczepienie jest na tyle, zakładam, ekskluzywne, że każdy dostanie również prezent za to, że, że zechciał się zaszczepić przeciwko COVID dziewiętnaście. Proszę Państwa, sam program Profilaktyka czterdzieści plus to zestaw badań, które każdy Polak powyżej czterdziestego roku życia może, a właściwie moglibyśmy powiedzieć powinien wykonać w trosce o swoje zdrowie i zarówno po pandemii, ale również niezależnie zupełnie, zupełnie od niej. Ten zestaw badań to zestaw nieco różniący się dla kobiet i dla mężczyzn. Obejmuje badanie ogólne krwi, morfologii krwi obwodowej, stężenie całkowite cholesterolu, stężenie glukozy we krwi i tego typu, i tego typu badania, również enzymy wątrobowe na przykład. Dla mężczyzn zestaw poszerzony jest o badanie P S A w kierunku raka prostaty. Oprócz tego każdy otrzymuje zestaw badań wspólnych, takich jak B M I, badanie B M I, badanie ciśnienia krwi, wzrostu obwodu wagi ciała i, i tego typu zestaw. Aktualnie na terenie województwa podlaskiego mamy trzydzieści punktów, do których można się zgłosić w czternastu miejscowościach. Tutaj mieszkańcy Supraśla i położonego nieopodal Białegostoku mają do dyspozycji dwanaście miejsc. Program jest tak skonstruowany, że w naprawdę prosty sposób można uzyskać ten zestaw badań albo poprzez swoje internetowe konto pacjenta, albo kontaktując się z infolinią domowej opieki medycznej pod numerem, i to jest bardzo ważne, dwadzieścia dwa siedemset trzydzieści pięć pięćdziesiąt trzy trzydzieści dziewięć. Także tym festynem i tymi tutaj atrakcjami prozdrowotnymi serdecznie zapraszamy Wszystkich mieszkańców Podlasia do tego, by przede wszystkim skorzystali, jeśli są powyżej czterdziestego roku życia, z tych badań profilaktycznych, a także żeby oczywiście nie rezygnowali z chęci zaszczepienia. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękujemy. Proszę o zabranie głosu pana ministra Jarosława Zielińskiego.
Do mikrofonu, czy nie?
Tak, tutaj do dziennikarzy.
Myślałem, że do mikrofonu, żeby wszyscy słyszeli dookoła, ale to niekoniecznie. Panie dyrektorze, szanowni państwo, chcę zacząć od podziękowania za zaproszenie na dzisiejszą, do, dzisiaj, do udziału w dzisiejszej akcji, na ten swoisty program w terenie. On jest bardzo ważny. Supraśl jest miejscowością. Aha.
Lepiej pana słychać.
Nawyk poselski, żeby wszyscy słyszeli, a nie tylko media. Dobrze, do mediów rozmawiamy.
Strasznie przerywa, panie ministrze.
Dobra. Pani zaczęła do mikrofonu. Więc jeszcze raz, proszę Państwa, dziękuję panu dyrektorowi za zaproszenie na dzisiejszy festyn, piknik, nie wiem, akcję promocyjną przede wszystkim tego programu, który jest promowany dzisiaj, programu badań profilaktycznych czterdzieści plus, możemy tak go nazywać, ale on jest połączony jeszcze z tym, co przeżywamy wciąż od wiosny ubiegłego roku wszyscy, połączony z zagrożeniem epidemicznym, zagrożeniem epidemią koronawirusa. Ono, to zagrożenie jest dzisiaj mniejsze, ale to nie znaczy, że przestało istnieć, więc ja bym zaczął jednak i też swoją obecność chciałbym jakby wykorzystać w tym celu i Państwa obecność, zacząć od tego, żeby raz jeszcze się zwrócić z prośbą i apelem o to, żeby poddawać się szczepieniom. Bo dzisiaj to, co możemy zrobić jako obywatele, to właśnie poddać się jak najliczniejszym szczepieniom, żeby jak najwięcej osób zostało uodpornionych na zarażenie koronawirusem. I naprawdę warto z tego dobrodziejstwa, jakim jest szczepionka, skorzystać. Przypomnijmy, szanowni państwo, to, co się działo półtora roku temu, rok temu, wtedy, kiedy nie było szczepionek. Wtedy pewnie wiele byśmy oddali, a myślę, że niektórzy i wszystko, żeby uodpornić się, żeby przyjąć szczepionkę, której nie było, żeby odsunąć zagrożenie swojego zdrowia, a często przecież i życia. Ja przeszedłem chorobę koronawirusa i naprawdę też wiem, co to oznacza i też z własnego doświadczenia, nie tylko z takiej wiedzy obywatelskiej i społecznej, ale z własnego doświadczenia i z własnych przeżyć chcę wyciągnąć ten wniosek i apel, żeby naprawdę nie filozofować, żeby się nie wymądrzać niepotrzebnie, bo naprawdę nie ma innej drogi, żeby uniknąć zagrożenia koronawirusem, jak przyjęcie szczepionek. Rok temu, jeszcze trochę mniej, trochę więcej, naprawdę, jak powiedziałem, dalibyśmy wszystko, żeby móc się zaszczepić, a dzisiaj trzeba ogłaszać konkursy, trzeba Nagrody wymyślać, żeby niektórzy z nas, z polskich obywateli, chcieli się zaszczepić. To jest dosyć charakterystyczne dla naszego społeczeństwa, chyba nie wiem, czy dla innych społeczeństw, że jeżeli jest zagrożenie, to gotowi jesteśmy na wszystko. Także jesteśmy gotowi do poświęceń, do stosowania się do reguł, które obowiązują. Czasem one nie są łatwe, ale konieczne, potrzebne. A kiedy jest lepiej, to wtedy zaczynamy niebezpieczeństwo, zagrożenie lekceważyć. Pan dyrektor powiedział, że ten program profilaktyczny dla osób powyżej czterdziestego roku życia jest i związany z epidemią koronawirusa, i nie jest jednocześnie związany. Ja to rozumiem w ten sposób, że nawet gdyby nie było epidemii, to oczywiście i tak badania profilaktyczne należałoby przeprowadzać, bo rzeczywiście oprócz tej choroby, strasznej choroby, jaką jest COVID dziewiętnaście, mamy cały szereg chorób, które nas dotykają, dopadają nas i niestety im mamy więcej lat, tym bardziej na to jesteśmy zagrożeni, więc trzeba te badania profilaktyczne przeprowadzać, poddawać się im na czas. Tu potrzebne jest, i wydaje mi się, że to jest klucz do sprawy, współdziałanie państwa i obywateli. Państwo powinno stworzyć ramy, możliwości, warunki badań. Stworzyło te możliwości i warunki w ramach tego nowego, wielkiego programu dla Polski, nazywanego Polskim Ładem. Będzie można bezpłatnie korzystać z tych właśnie badań profilaktycznych, dowiedzieć się o swoim stanie zdrowia i odpowiednio poddać się leczeniu, jeżeli będzie jakieś zagrożenie, jeżeli badania to ujawnią. To państwo przygotowało. I teraz obywatele, my wszyscy, współpraca z naszej strony, żebyśmy chcieli z tego skorzystać. I znowu tutaj pan dyrektor Podlaskiego Oddziału N F Z u w Białymstoku wraz ze swoimi współpracownikami organizują w różnych miejscach województwa takie właśnie spotkania promocyjne, żeby po pierwsze poinformować o tym programie, o możliwości skorzystania z niego, a po drugie, żeby do skorzystania z niego zachęcić. I ja też jako poseł, który reprezentuje mieszkańców swojego okręgu wyborczego województwa podlaskiego, chciałbym właśnie do tego apelu, do tej prośby się przyłączyć i chciałbym zaapelować do wszystkich, nie tylko do swoich i naszych jako Prawa i Sprawiedliwości wyborców, ale do wszystkich mieszkańców województwa podlaskiego i całej Polski, żeby zechcieli z tej możliwości skorzystać. Samochód poddajemy przeglądom technicznym okresowo. Kiedy się kończy okres, musimy poddać go przeglądowi, bo inaczej możemy zapłacić mandat. Natomiast nikt nie wystawia, nie wystawia mandatów za poddawanie się okresowym badaniom, czy nie poddawanie się badaniom okresowym zdrowotnym naszym. A chyba nasze zdrowie jest ważniejsze niż samochód. Samochód jest ważny, ale nie aż tak. Ważniejsze jest zdrowie, bo ono jest nie do przywrócenia, kiedy samochód można kupić nowy. Zdrowia nowego się nie kupi, jeżeli się raz straci. Także naprawdę warto nawet to proste porównanie sobie przywoływać, kiedy się zastanawiamy nad tym, czy się poddać, czy skorzystać z tych badań, czy nie. Po prostu trzeba o zdrowie dbać systematycznie, diagnozować je, poddawać się badaniom, a państwo te możliwości w ramach Polskiego Ładu stworzyło.
W województwie podlaskim mamy połowę mieszkańców, którzy przekroczyli czterdziesty rok życia. sześćset czterdzieści tysięcy mieszkańców przekroczyło czterdziesty rok życia. Połowa to są jeszcze młodsi mieszkańcy, no ale to świadczy o skali, z jaką mamy do czynienia, więc połowa mieszkańców województwa podlaskiego, mniej więcej jest tak samo w Polsce, powinna się poddać tym badaniom, powinna z nich skorzystać. Jeszcze raz, szanowni Państwo, korzystając z obecności mediów, zachęcam naszych mieszkańców, naszych obywateli, wszystkich, którzy ten wiek przekroczyli bądź za chwilę przekroczą, do skorzystania z tych badań. To jest dbałość o własne zdrowie, to jest przedłużenie dobrej kondycji, zdrowia, a pewnie i życia, jeżeli będziemy poddawali się tym badaniom systematycznie. Potem, jeżeli będziemy korzystali z zaleceń lekarskich, żeby poddawać się leczeniom, które wyjdą w wyniku tej diagnozy. A jeśli wyjdzie, że jest dobrze, to się tylko mamy z tego cieszyć. Tak czy inaczej, czuwać nad zdrowiem powinniśmy dalej i za jakiś czas znowu poddać się tym badaniom. One są bezpłatne, to jest bardzo ważne i coraz szerzej dostępne, bo trzydzieści miejsc, trzydzieści punktów badań w województwie podlaskim to już jest dosyć dużo, a będzie ich więcej. Także zachęcam jeszcze raz. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. O zabranie głosu poproszę panią Małgorzatę Krętowską, przedstawicielkę Stowarzyszenia Eurydyki.
Tak, dzień dobry Państwu. Tak, ja reprezentuję Stowarzyszenie Eurydyki. Jest to stowarzyszenie działające na terenie Białegostoku i regionu tak, naszego i wspieramy kobiety z nowotworami ginekologicznymi. Same też przeszłyśmy tą chorobę i wiemy, że nie jest to łatwe doświadczenie i bardzo ważna jest profilaktyka, aby można było wykryć nowotwory na możliwie wczesnym etapie. Jeżeli chodzi o nowotwory ginekologiczne, jest ich aż pięć, to jest pięć różnych typów i naprawdę bez na przykład wizyty corocznej u ginekologa nie jesteśmy często w same w stanie ocenić stan naszego zdrowia. A wierzcie mi Państwo, że jeżeli się okaże, że mamy ten nowotwór ginekologiczny, to świadomość tego, że same przez to, że, że same zawiniłyśmy, jest bardzo trudna do potem przezwyciężenia, tak? Jak gdyby jest to, jest to bardzo trudne dla psychiki. Dlatego też razem z N F Z-em zachęcamy Państwa i Panie tutaj szczególnie, tak, do profilaktyki, do wizyt, tak, w gabinetach lekarskich, ginekologicznych, do badań cytologicznych, które są niesamowicie ważne, aby we wczesnym etapie wykryć raka szyjki macicy, ale z drugiej strony jest jeszcze inny aspekt profilaktyki, nie tylko tak lekarz i wizyty tak w gabinetach, ale również zmiana stylu życia. To jest często naprawdę niewielki wysiłek z naszej strony, żeby na przykład zmienić dietę, aby, aby nieco więcej ćwiczyć, wykonywać jakieś, powiedzmy, Wysiłek fizyczny w ciągu dnia i te dwa elementy, czyli dieta plus wysiłek fizyczny, sport, pozwoli nam w dużo lepszej kondycji tak żyć dalej. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo. Proszę o zabranie głosu specjalista medycyny rodzinnej, pana doktora Szymona Bielonko.
Witam, ja ze swojej strony jako lekarz rodzinny chcę zaapelować do wszystkich, nawet dobrze czujących się obywateli, ludzi mieszkających u nas w kraju, żeby się badali po prostu, tak? Mamy dużo programów różnych profilaktycznych możliwych do wykonania, badania endoskopowe, badania chociażby znamion skórnych, badania w kierunku nowotworów ginekologicznych, z których tak naprawdę jako społeczeństwo korzystamy bardzo w małym odsetku, bo około trzydzieści procent tak naprawdę na dzień dzisiejszy. Tak jak tutaj pan minister powiedział, przegląd robimy samochodu co roku, tak? Natomiast sami siebie nie chcemy badać. Bagatelizujemy objawy, bardzo długo chodzimy, zanim się zgłosimy nawet do lekarza pierwszego kontaktu, do, do lekarza rodzinnego z tematem chociażby swoich dolegliwości z przewodu pokarmowego i często jest już za późno na wdrożenie minimalnego leczenia. Musi się dokończyć ciężkim leczeniem zarówno onkologicznym, jak i chemią czy radioterapią. Dlatego zachęcam do korzystania z wszelkich możliwych na dzień dzisiejszy i dostępnych szeroko u nas w kraju badań profilaktycznych, tak żebyśmy o tym nie zapominali i raz na konkretny okres czasu, tak jak w przypadku endoskopii, raz na pięć lat, w przypadku znamion skórnych raz na rok, przejdźmy się do lekarza, przejdźmy się do dermatologa, do gastrologa czy do zwykłego lekarza swojego rodzinnego, omówmy tematy, które nas niepokoją i sami się obserwujmy, bo zdrowia nam nikt nie odda w tym momencie. Także korzystajmy i zachęcam wszystkich do korzystania. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, teraz jest ten czas, kiedy można je zadać.
Pytań nie mamy.
Dziękujemy bardzo za udział w briefingu.
A pan się szczepił, panie ministrze? W ogóle?
Oczywiście jestem zaszczepiony.
No właśnie, panie ministrze, to, to ja mam do pana właśnie to pytanie o szczepienia.
Proszę bardzo.
No, mapa jest niestety nieubłagalna, ściana wschodnia najsłabiej wypada. Minister zdrowia straszy, że tam będą lockdowny w pierwszym...
Zapowiada, nie straszy, zapowiada i ma rację.
No, ostrzega, może tak powiedzmy.
Ostrzega, lepsze słowo.
Panie ministrze, jak chcecie dotrzeć do, do ludzi? Jak, jaki macie państwo pomysł, żeby dotrzeć do tego, żeby się szczepili? No bo wydaje się, że to się to już nasyciło.
Chyba jeszcze nie, o czym świadczą liczby osób, które poddają się szczepieniom w takich punktach, które są doraźnie organizowane. Ostatnio były organizowane w wielu miejscach, w wielu gminach, przy parafiach nawet.
Zobaczymy, ile osób zaszczepi się tutaj dzisiaj w Supraślu, ale na meczu to jest sytuacja wyjątkowa.
Na meczu na przykład to parę osób się zaszczepiło.
Ja wiem, ja znam te dane z meczu, ale w innych miejscach, przy urzędach gmin, przy parafiach jest naprawdę duży postęp, jeżeli chodzi o liczbę osób zaszczepionych.
Mhm.
Panie redaktorze, nie ma innego sposobu, tylko tłumaczyć, apelować, prosić, przekonywać, jeżeli nie wprowadzamy przymusu szczepień, a takie rozwiązanie nie jest rozważane jak przymusowe szczepienia, no bo oczywiście zaraz podniesie się wielki krzyk na temat praw obywatelskich i tak dalej, chociaż prawdę mówiąc, odpowiedzialność każdego z nas powinna zmierzać ku temu, żeby uznać, że choć nie ma przymusu tego prawnego, to jest taki przymus moralny, przymus etyczny, przymus zdroworozsądkowy, żeby poddać się szczepieniom, bo w ten sposób chronimy swoje zdrowie i życie i chronimy życie i zdrowie innych, może najbliższych, może, może sąsiadów, może kolegów z pracy, kogokolwiek, kto z nami się styka. Także na Pana pytanie odpowiedź jest tylko jedna. Przekonywanie, tłumaczenie, argumentowanie jeszcze działa i sądzę, że jeszcze będzie działać.
No, wydaje się, że to już trochę coraz mniej działa.
Natomiast takich osób, które są bardzo zatwardziałe w swoich poglądach i lekceważą chorobę, no bo przez lekceważenie szczepień lekceważą chorobę, jest mało. Są takie osoby i to nawet głośne, bardzo czasami agresywne nawet w wyrażaniu swoich poglądów. Mamy to w Sejmie na przykład, prawda, choćby związane to są zachowania z działaniami pana posła Brauna, znamy je wszyscy, prawda? Ale to jest sytuacja odosobniona, wyjątkowa, traktowana przez większość zdecydowaną jako coś takiego no, niezrozumiałego z jednej strony, a z drugiej strony marginalnego, ale jednak głośnego i agresywnego. Te, te, te momenty, kiedy napadane są punkty szczepień, no to w ogóle już jest wyraz cał-, jakiejś, jakiegoś zwyrodnienia, bym powiedział, jakiegoś zwyrodnienia ludzkiego.
No właśnie, ale czy to jest, jak pan ocenia te, ten nagły wzrost agresywności tych osób, które nie chcą się szczepić?
Ja nie wiem, z czego to wynika. Znaczy, panie redaktorze, ja tego psychologicznie nie rozumiem, bo
Minister zdrowia wspominał o działaniu jakichś służb.
nie wiem, to wymaga badań, być może, natomiast psychologicznie tego nie rozumiem, bo jeżeli ktoś ma takie poglądy, że uważa, że nie trzeba się szczepić, no to w przypadku takim, jaki mamy, czyli braku przymusu prawnego, może po prostu się nie poddać szczepieniom. Ale zachęcam, żeby się jednak poddał, żeby przemyślał. Natomiast nasza, nasz teren województwa podlaskiego i cała tak zwana ściana wschodnia rzeczywiście od, odstaje, jeżeli chodzi o y, liczbę osób zaszczepionych procentowo. Liczbowo to oczywiście mniej jesteśmy zaludnieni jako region, czy Polska Wschodnia, to tak nie można porównywać, ale jest mniej procentowo zaszczepionych i dlatego jeżeli mamy się ochronić przed kolejną falą epidemii, to te obostrzenia siłą rzeczy trzeba będzie wprowadzać rzeczywiście w tych miejscach, w tych regionach, gdzie zagrożenie jest największe, bo najmniej osób jest uodpornionych. To jest logiczne. Tak mi się wydaje, że te, takie plany rządu i Ministerstwa Zdrowia mają swój sens, ale mamy nadzieję, że jednak te Ten proces szczepień będzie postępował i że z tych osiemnastu milionów zaszczepionych Polaków na dzisiaj będziemy mieli trzydzieści i więcej. No to jest proces, który musi trochę trwać, ale nie zgodziłbym się z panem redaktorem i nie, nawet nie chcę myśleć w ten sposób, że już wyczerpaliśmy tę liczbę która, osób, która jest, które są przekonane, żeby poddać się szczepieniom. Nie. To jest kwestia jeszcze może dotarcia z informacją, z pełniejszą informacją, z argumentami i powinniśmy wszyscy to czynić, bo sam, sam rząd, czy minister zdrowia, czy nawet media, które mają przecież duży zasięg oddziaływania, nie są w stanie tego osiągnąć. To jest wszystko bardzo, bardzo ważne, potrzebne i Państwa też o, o to proszę, ale każdy z nas jako obywatel powinien rozmawiać z najbliższymi, w rodzinie, z sąsiadami, z kolegami, koleżankami w pracy. Ja takie rozmowy prowadzę i jak ktoś ma wątpliwości, to używam głównie dwóch argumentów. Pierwszy jest taki, że sobie wyobraź, mówię do każdego, że ktoś tobie najbliższy zachoruje i okaże się, że nie ma ratunku. Też będziesz to samo głosił? Takie teorie antyszczepionkowe? Albo gdyby, gdyby to dotyczyło ciebie. Niektórzy młodsi uważają, że ich choroba nie dotknie. Dotyka i młodych niestety i nawet ciężko niektórzy ją przechodzą, a nawet są przecież znane przypadki zgonów osób młodych. I drugi argument to jest moja własna choroba, która mnie, jak to się wyrażam, czołgała przez miesiąc. Tydzień w szpitalu, dość ciężki, chociaż nie najcięższy, bo nie byłem pod respiratorem przypadek, ale nie chciałbym drugi raz przechodzić takiego stanu, kiedy każdy milimetr skóry boli i nie można wejść pod prysznic, potem się wytrzeć ręcznikiem, ponieważ po prostu wszystko boli tak, jak to trudno sobie nawet wyobrazić. Już nie mówiąc o oddychaniu, o, o płucach i o innych objawach, prawda? Gorączce, która trzyma około trzydziestu dziewięciu do czterdziestu stopni przez tydzień i nie można jej zbić. Ja naprawdę zrobiłbym wszystko, żeby drugi raz tego nie przechodzić i życzę wszystkim najbliższym i dalszym, i wszystkim, wszystkim obywatelom, wszystkim ludziom, żeby tego nie przechodzili, żeby po prostu się na, na to uodpornili. Miałem takie dyskusje też ze swoim synem, młodym człowiekiem, który trochę inaczej patrzy na świat niż moje pokolenie, ale też po rozmowach, właśnie to jest dobry przykład, może po rozmowach, po dyskusjach, po wymianie argumentów uznał tę rację, chociaż nie było to łatwe i poddał się szczepieniom.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.